Hej, to kolejny epizod na naszej chyba nowej ulubionej modyfikacji i w ostatnim epizodzie z tego moda powiedziałem, że jak będzie 3500 lajków no to robimy konfrontację Sowieci versus Stany tworzyłem tutaj Pakt Warszawski jakkolwiek to brzmi, mam 63 rok ja się bardzo długo przygotowywałem do tej zadymki budowałem przemysł, radary i tak dalej no i można powiedzieć, że jestem nawet gotowy przygotowałem nawet desant na Szwecję produkuję cały czas okręty podwodne oczywiście dziękuję wam za wszystkie lajki jeżeli epizod wam się podoba no to możecie też zostawić lajka będę bardzo wdzięczny すみません。 Możecie kupować gry, a z kodem otrzymacie 3, zniżkę, link No i sprawa wygląda tak, że w tej modyfikacji nie można uzasadnić celu. Pisało do mnie parę osób na fanpage, jak to zrobić. Yy, wysyłaliście mi jakieś tulpaki, jakieś modyfikacje. One nie działają na tego moda, niestety. Planowałem zainterweniować tutaj we frakcji włoskiej. Włochy oczywiście przyjęły wezwanie. Ja muszę wezwać teraz swoje marionetki paktu warszawskiego. No i tutaj raczej to będzie przechadzka po parku. Tutaj w ogóle w tym modzie jakieś dywizje są dziwne, zobaczcie. Moje dywizje potrafią kręcić jako piechota 800 Break, nie, A używam sta standardowego. Szablonu. To jest przepiękne. Te doktryny to naprawdę robią sieczkę. Powiem tak, zakochałem się w tej modyfikacji, ale na serię polską, w tej modyfikacji, włączę sobie możliwość wypowiadania celów, żeby zrobić silną Polskę i zawalczyć po prostu komisariatami z Niemcami. Wszyscy zostają marionetkami Stanów Zjednoczonych, lecz my tutaj walczymy o wolność dla świata i o powstanie prawdziwego socjalizmu. No i tutaj to już wiecie, tutaj to już jest raczej takie całkowite, że nawet tak mogę powiedzieć, rozjechanie. I byczki to są już ostatnie odcinki nagrywane e, przed wyjściem tego nowego dlc Country Countrypaka na kanale. Oj, ten. Tydzień będzie naprawdę gorący. Dobra, z tego co widzę mamy pokój. Zauważyłem, mamy jeszcze Egipt w pokoju, co ciekawe. Teraz mamy decyzję, co robimy z Grecją. Żeby wyzwolić tutaj e, całą Jugosławię, bo ja aktualnie posiadam ten teren, musiałbym podbić tutaj, wiecie, Albanię i tego typu państwa. na Co się zresztą nie zanosi. Żeby wyzwolić Egipt, muszę podbić ten Cypelek. Dobra byczki, jesteśmy gotowi. Hakt warszawski zaraz ruszy do ofensywki. Tylko niech przetransportuje się tutaj 20 dywizji, żeby tutaj Amerykanów wycuckać. Inwazja Skandynawii będzie możliwa w momencie dopiero, gdy zajmę Danię i tak dalej. Mamy celi. Chodzimy w to. Połamy naszych sojuszników świetnie. Dobra, mam nadzieję, że wszyscy przyjęli wezwanie od wroga. Dokładnie tak. Raz rozpoczniemy inwazję na tereny Francji. Rozjazd kompletny będzie Francuzów. I Niemców. Niemcy to nawet nie mają w ogóle w swoim kraju wojska. Ci to mają dosłownie po parę dywizji, nie? I z tego co widzę, my jako Pakt Warszawski kompletnie dominujemy, wchodzimy. Postanowiłem nie interweniować w Chinach. Turcję zaraz będziemy szarpać y, też z drugiej strony. Wyślemy tutaj teraz kompanię do zajęcia się całą Danią. Jeżeli uda mi się uzyskać przyczółek Szwecji, a bardzo bym chciał. Wow! Żukow mi się przewrócił! Lul, i teraz może wy wybrać nowego następcę. Że Irak się przewraca i to wszystko. Nie wiem, w jakim sposób Irak skapitulował, ale okej. Okay. nadzieję, że uda nam się tutaj wejść. Tu coraz więcej wojsk brytyjskich i tak dalej, ale Turcję powinniśmy rozszarpać. Dobra, trzeba szybko wprowadzić w bo oni nam bomby atomowe zrzucają na nas. Belgia się przewraca, świetnie. No my tutaj wchodzimy jak praktycznie do siebie, nie? Dobra, Turcja skończona z tego, co widzę, więc jest lul. E tylko musimy pozamykać sobie po prostu kociołeczki tutaj. Może nie, oni mnie modern tankami atakują przez to, nie? No Dywizje pancerne to raczej powiem tak, no. Jest naprawdę bardzo małe prawdopodobieństwo żeby je cokolwiek zatrzymało, nareszcie Francja się przewróciła, nareszcie. Dobra, chłopie się tu na wysepkach schowały, śmiechu warte. No i rozpoczniemy pusz w Afryce. Super, dobra, tutaj jest przygotowana armia skandynawska i oni lecą teraz y, z desantem. Tutaj powinno być większość wojsk szwedzkich. Proszę ich tutaj zepchać. Udało się zjednoczyć front, więc ja teraz jak najszybciej doślę jeszcze 40 dywizji piechoty tutaj. Próbujemy zaatakować tędy sami. świetnie. Dobra. I tędy powinny już wchodzić suplajsy. Dobra, wycofujemy moich marines kompletnie ze Skandynawii. Zostawię tutaj robotę do zrobienia mojej piechocie. Tutaj zostały 24 dywizje wolne, to przydzielam je od razu też po prostu na jakiś dziki desant. Bo musimy się zdesantować dosłownie w każdej części Anglii, wszystkim. Dobra, z tego co widzę, Hiszpania pada, leży i kwiczy. Dobra, teraz ci panowie na froncie skandynawskim ruszą do ofensywy. Tutaj Sztokholm prędzej czy później powinien paść. Tak mi się wydaje, chociaż wątpię. O Boże, i tutaj kolejny, widzicie desant taki bezużyteczny tych wojsk. Blokują mi tylko porty praktycznie. I pancerniacy im pokazali, o co tutaj chodzi, chyba, w tej grze. Tak mi się wydaje. Dobra, to, czego tutaj dokonałem, to jest dosłownie cud. Udało mi się przydzielić wszystkie te maszyny do lotu. Powiem tak, no, ja nie wierzę, że oni będą w stanie tutaj wytrzymać z takimi stratami, jak Amerykanie tracą pancerniki i lotniskowce na morzu, nie? I nawet jakieś Pride of the Fleet zaczęli tracić. No to to już w ogóle nie. Dziwnym strafem, z tego co widzę, to w ogóle Australia mi się na Irak zdesantowała. Co ciekawe. Uwielbiam takie scenariusze. Teraz tak. Płyń, gościu. Płyń, płyń. Jest zieloniutko. Musimy zdobyć przyczółek. Za wszelką cenę. Teraz moi Marines muszą atakować w każdą możliwą stronę. Powinno nam się udać to. ...ściaśnić, że tak powiem. Tutaj jeszcze w Portsmouth trzeba zlikwidować tę dywizję, żeby było supplies, okej. Okay. To dosłownie desant pierwsza klasa, nie? I teraz już nas tutaj nic nie zatrzyma, ja nawet tutaj nie musiałem, zobaczcie, używać dywizji pancernych kompletnie, nie? To mi się akurat bardzo podoba. Świetnie, no i UK jest włączone z wojny. Żeby była konferencja, musi skapitulować United States of America i Commonwealth of Australia i Malezja. Nie, to jest jakiś żart w tym modzie. W sumie Indie są bardzo potężne, gdyby wejść w Indie i z Indii przeprowadzić desant. Musimy zacząć przygotowywać desanty, moi kochani, na Stany Zjednoczone. Okej, okay, tutaj mamy jakiś event Liberation of Britain. The Red Army Marched, bla bla bla. Paralyzed British Exile Government as Puppet, okej. Okay. Czyli mamy Brytyjczyków po swojej stronie, z tego co widzę. Subcio, postanowiłem zainterweniować w imię e, komunizmu tutaj w Iranie. Co ciekawe, Iran kompletnie nie dołączył do żadnej frakcji i po prostu go podbiłem takon, Dobra, lepszego momentu nie będzie. W razie powinniśmy dotrzeć tutaj. Tutaj stoi po jednej amerykańskiej dywizji. Ja sądzę, że zajęcie tego nie będzie problemem. Problemem będzie dosłanie po prostu posiłków. A w Indiach utknęliśmy. No nie ma opcji, żeby to przebić, nie. Dobra, leciał nasz desant. Leci. Jezus Maria, ja nawet tego nie. Ma za zadanie zdobyć jak najwięcej ziemi, bo inaczej będzie ciężko. Dywizje pancerne moje wylądowały, co ciekawe. Wy też macie się rozjechać jak najdalej. Dobra, tutaj się rozejdzie jedna armia aktualnie, py. Ty, nawet to wszystko wygląda dosyć, dosyć zgrabnie, bym powiedział. Później. Dobra, leć. A później dywizje, których tu nie ma, polecą znowu tu, rozjadą się tu. Dobra, powinno nam się udać jak najlepiej. Niech te dywizje się rozchodzą, niech się rozjeżdżają. E, moje siły pancerne powinny e, po prostu nie patrzeć na nic. O, Indie złapały baita, świetnie, niech wchodzą coraz głębiej, bardzo się cieszę. Spoko modyfikacji, ale dziwi mnie też, że AI nie robi jakoś tak mega dużo dywizji, nie bo zobaczcie, ja straciłem milion wojska, ja mam 500 dywizji na polu bitwy, stany mają mało. No i teraz jak już mam przyczółek i moje posiłki po prostu tutaj dotarły, ten, no to teraz to już jest raczej po grze. Indiami to jest wręcz. Także powiedział takie nawet niebywałe doświadczenie, że Indie po prostu postawiły większą walkę niż e, Stany Zjednoczone i alianci razem wzięci, nie? Indie, Indie strong dosłownie. Teraz weźmiemy po prostu nasze floty, żeby zablokowały Indie od jakiegokolwiek handlu, jeżeli tego potrzebują. Nawet nie wiecie, jak to bardzo mnie cieszy, że Stany Zjednoczone kapitulują. Ja nie wiem nawet skąd ja się mogę zdesantować, chyba tylko z tego portu. O Boże, czajcie, że ja muszę zacząć tu rozwijać teraz porty, e, żeby wykonać desant na Indie? <laughs> To będzie naprawdę mwah, si calafon. The fall of capitalism, we are victorious. Ty, czekaj, pyk. Okej, okay, czyli upadek kapitalizmu. O, oh, United Socialist. Uuu, dobra, poszedł desant. Tutaj jest cholernie wielki atryszyn, ale tak czy inaczej wysyłam te dywizje po prostu w ciemno. One teraz sobie płyną po morzu. Oni po prostu powinni się podzielić i ja będę miał wtedy wystarczająco dywizji, żeby e, cokolwiek zrobić. Dobra, najważniejsze to złączyć fronty. Dobra, teraz po prostu pousuwam sobie linię frontu tutaj panom. Cyk, ustawimy cyk i cyk. I wszyscy co tu są, macie się po prostu wbijać jak najgłębiej w tej w te Indie. Ty, oni mają trochę dywizji do Reak. Dobra. Mniej więcej jestem w stanie tutaj zrobić jakieś małe kotły. Tu jest po jednej dywizji na kratce. Oni mnie zaatakowali i mnie zepchnęli. Ja tutaj mam takie atryszon, że ja pierdzielę. Że ja bym się teraz odpalił. Jak oni mają po jednej dywizji, to sądzę, żebym sobie z nimi dał radę. Aż tu stoi jedna dywizja, ja mogę zaatakować czterema na atrycię i ją przebije. Po, powinno się udać. Dobra, tutaj się udało wylądować. Ty zaatakujesz tu, ty zaatakujesz tu. Najważniejsze, żeby dojść po prostu na północ i odciąć tutaj te wojska. Z tego co widzę, to im trochę musiałem Czyli tutaj plany. Uuu, tutaj źle wylądowałem. Dobra, widzę, że na północy jest dosyć mniejsza atryszyn. Próbujemy tutaj coś podziałać. Nóż, widelec się uda, wiecie. Dobra, specjalnie rozłożyłem sobie tutaj flotę. Z tego co widzę, gości nie mają kompletnie tutaj dywizji, nie. myślę tutaj nad desantem, właśnie. O Jezus, to było zaklęcie sowieckiego wiatru. Dobra, udało nam się chociaż zająć tutaj suprasowy port. Teraz musimy ich zamęczyć w tym kotle. Lądujemy. Jeżeli po tym, jeżeli po tym oni nie cofną znowu tutaj wojska, żeby tego bronić i nie zmienią się liczby, upaki mają się rozejść jak najdalej, jak najgłębiej zdobyć jak najwięcej, panowie proszę. Indie uciekają, dokładnie tak, cofajcie dywizję, cofajcie, cofajcie, tu też możecie za Ty, gościu, tu jest po jednej, po dwie dywizje, lecisz. Trochę dywizji przybyło tutaj, lecimy. Boże, nareszcie. Dobra, lecimy. Dobra, to już jest po Indiach. Boże, ile ja się tutaj natrudziłem, żeby ich rozbić. Naprawdę, Indie MVP są tej rozgrywki, nie? Autentycznie. Boże, posiłki dotarły już, za późno. Ale to nawet lepiej, niech bronią tego, zamiast bronić tego. Zapomniałem jeszcze o Malajach, ale przysłałem już tutaj dodatkowe wojsko eee, pana Czujkowa który się to zdesantuje. No i tak jak sądziłem, na malajach w ogóle wojska nie ma, nie? Co ciekawe. Bo też już moi, e, moje chłopaki płyną. Jesteśmy dosłownie o krok od wylądowania. Mam nadzieję, że Australijczycy nie robili tutaj dywizji. Błagam. Niechle, tak jak sądziłem. Jezus, oni sobie stolicę zrobili na drugim końcu Australii. No i ja takie rzeczy muszę zrobić, żeby odcinek skończyć, nie? Ja muszę iść na drugi stol na Australii, gdzie autosave tutaj trwa 10 minut. Bo są takie laksy. A przynajmniej już mogę prawo powo zmniejszyć na mniejsze. No i czajcie to, że ja w ogóle nigdy e, nie wszedłem na Warkona. No. Boże nareszcie jest! Thank you, Sup! Super. Eh, oddaję Polsce jej ziemię i zaraz zdecyduję o dosłownie losie każdego kraju tutaj. Cię wszystko klikam na Liberatę. Okej, okay, zniszczenie tutaj wąsatego, dziękujemy. Proszę cię, niech mi tylko gry nie wywali, bo już widzę to kółeczko piekielne. Fate of Trace, no to damy to Grekom. No, ciekawe, bo tutaj są... ciekawe, bo tu są inne rzeczy na, na Hiszpanii i na Turcję. Na przykład mogą wyzwolić Turcję, ale okupować yy, kawałki ziemi. Patrz, no ja Liberate Turki i coś tam, coś tam. Ty, ja nie wiem co się dzieje. Ty, no ja mam parę razy ten sam event i tu się nic nie dzieje, nie? <laughs> Cały czas dostaję eventy na Kanadę, na wszystko, ale one nie stają się marionetkami. Cały czas dostaje te eventy i coś tu się chyba popsuło, yy, z tego co widzę, I Turcja i tak się nie wyzwala. Tak czy inaczej, udało nam się zdominować w tym scenariuszu. Jedynym moim sojusznikiem, który tu coś zrekrutował, to jest widzę Polska i ona ma dosyć dużo dywizji. Dziękuję wam za uwagę, no i co, następną chyba spróbujemy zagrać Polską na tej modyfikacji. Do następnego epizodu, elo!